Józef Wybicki, mazurek Dąbrowskiego. Polski hymn państwowy od 1927 roku. Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, Marsz Dąbrowski z ziemi włoskiej do Polski. Za Twoim przywodem złączym się z narodem. Przejdziem Wisłę, przejdziem Warte Będziem Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz, Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączym się z narodem. Jak Czarniecki do Poznania po szwedzkim zaborze, dla ojczyzny ratowania wrócim się przez morze. Marsz, marsz, Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączym się z narodem. Już tam ojciec do swej Basi mówi zapłakany: Słuchaj jeno, pononasi biją w tarabany. Marsz, marsz Dąbrowski z ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączym się z narodem.